Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z zeszłotygodniową zapowiedzią, będę oceniał Sarę w wersji Tradicional. Yerbę tą możecie dostać na UN Mate, kosztuje ona 49,99 za kilogramowe opakowanie, natomiast możecie oczywiście obniżyć tą cenę używając kodu YMRECENZJE, który daje Wam 10% zniżki, a dodatkowo łączy się z programem lojalnościowym UN Mate. Sara jest yerbą urugwajską, o czym wspominałem w ostatnim odcinku. Yerby te są dość trudne do oceny, ponieważ pochodzą, tak jak wspominałem, z Brazylii, natomiast nie można ich ocenić jako yerb brazylijskich. Yerby brazylijskie, nie będące chimarrão, zazwyczaj są pełne nut trawiastych, kwaskowatych, takiej zielonkowatości, można powiedzieć, płynącej z dużych kawałków liści. Natomiast yerby urugwajskie mają tylko i wyłącznie surowiec z Brazylii, natomiast sposób przetwarzania jest zupełnie inny. Niestety nie dotarłem do tego, jak jest przetwarzana yerba Sara, ponieważ strona internetowa yerbasara.com.uy w tej chwili nie działa, natomiast na stronie całej spółdzielni spożywczej Karau and Cia nic nie znalazłem takich informacji dotyczących przetwarzania tej yerby. Jeśli strona zostanie odpalona, dajcie mi znać, z chęcią uzupełnię ten odcinek, sam również będę to sprawdzał. Natomiast na dzień dzisiejszy ta strona niestety nie działa, więc ciężko jest mi cokolwiek powiedzieć o procesie przetwarzania tej yerby, więc nie powiem Wam, czy yerba ta jest przetwarzana z użyciem dymu, czy jest suszona ciepłym powietrzem. Mi się wydaje, że lekko jest dymiona ze względu na smak, przy czym nie jest jakoś wybitnie też specjalnie wędzona. Skupię się na tym, czego możemy się dowiedzieć z opakowania. Jednak wracając jeszcze do tej oceny, no to ciężko jest tą yerbę porównywać do yerb brazylijskich, tego nie powinno się robić. Ciężko jest ją również porównywać do yerb paragwajskich, które również charakteryzują się zupełnie czymś innym. Yerby urugwajskie, gdybym miał określić smak yerb urugwajskich, oczywiście tak skupiając się na takich uśrednionych smakach krajowych, kiedy Brazylia to są świeże nuty trawiaste, Paragwaj to jest mocna popielniczka, Argentyna to jest zbożowość, to tutaj do Urugwaju najbardziej smakowałoby mi określenie tego smaku jako popiół i lekka słodycz. I tak te yerby wydaje mi się, że powinno się oceniać. Jeśli macie jakieś inne zdanie, inny pomysł, dajcie znać w komentarzach. Natomiast przechodząc do tych informacji, które mamy podane na opakowaniu. Yerba mate Sara w wersji Tradicional. Z przodu opakowania mamy informację, od kiedy jest produkowana, czyli od 1918 roku, co daje już nam ponad 100 lat produkcji.
Mamy odwołanie do strony internetowej, która niestety teraz nie działa. Mamy informację o tym, że yerba jest wolna od glutenu, apto para celiacos. Dodatkowo mamy pod tym znaczkiem oznaczenie PU1, czyli to jest standard urugwajski, o którym wspominałem w ostatnim odcinku, który oznacza, że listki są bardzo drobno zmielone, natomiast zawartość patyczków jest poniżej 1% i Industria Brasileira, czyli że mamy tutaj surowiec brazylijski, prawdopodobnie również przetwarzany na terenie Brazylii. Z drugiego boku opakowania mamy informacje kontaktowe do spółdzielni spożywczej, o której wspomniałem, czyli Cara and Cia, mieszczącej się w Brazylii, więc stąd też ten mój domysł, że yerba ta jest przetwarzana w Brazylii. Natomiast mamy również dane oczywiście kontaktowe na Urugwaj do Montevideo. Tu z tego opakowania nie dowiemy się niestety o tym, jaką zawartość kofeiny ma ta yerba. Na UN Mate ma ona teoretycznie 5 na 5 yerbowoltów. Z drugiego opakowania dowiemy się już nieco więcej. Mamy tutaj troszeczkę taką historię, znaczy nie historię, tekst marketingowy mówiący o tym, że yerba ta jest najlepsza, dbają o środowisko i tak dalej. Natomiast tutaj zwróciłem uwagę na to, że yerba ta pochodzi z Doliny Iguazu. Sprawdziłem, Dolina Iguazu jest to dolina rzeki Iguazu, otoczona parkami narodowymi, ponieważ rzeka ta płynie przez Argentynę i Brazylię. Nawet na rzece, na wodospadzie Iguazu, ponieważ to jest wodospad, przebiega granica pomiędzy Argentyną i Brazylią, więc prawdopodobnie gdzieś tam na początku yerba ta może być pozyskiwana w tej dolinie Iguazu, przy czym na pewno nie jest to w parkach narodowych, ale takie ciekawostki, Park Narodowy ma w sobie wodospad o wysokości 80 metrów, którego huk czy też szum słychać z odległości 20 km, więc jest to jeden z większych wodospadów, można powiedzieć, na świecie. W zależności od miejsca rozlewa się on nawet na 2,5 km, więc jest to naprawdę spora woda. Zresztą z języka Guarani Iguazu oznacza dosłownie w tłumaczeniu wielka woda. Wiemy więc, skąd yerba ta pochodzi. Pochodzi z Brazylii, z Doliny Iguazu. Jest produkowana od 1918 roku z najlepszych brazylijskich surowców. No i mamy jeszcze tutaj wymienione, że również jest wariant extra suave, czyli ten wariant, który będę niebawem recenzował. I co ciekawe, mamy tutaj Consejo Útil. Informację, to jest taka przydatna informacja dosłownie w tłumaczeniu z języka hiszpańskiego, mówiąca o tym, żeby nie wyrzucać yerby po wypiciu do śmietnika, po to, żeby biodegradowalny odpad nie powiększał masy śmieci, które zalegają po prostu na składowiskach wraz z innymi rzeczami. Jeśli chodzi o biodegradowalność, no to również mamy tutaj z boku informację Że opakowanie również jest biodegradowalne, więc wszystko jest jakby zachowane w zgodzie z naturą. Przejdźmy teraz do oceny zapachu. Yerby tej naprawdę już dużo wypiłem, to jest kilogramowe opakowanie. Jeśli chodzi o zapach, to yerba ta niczym się nie wyróżnia. Ja bym powiedział, że jest to zapach po prostu... Że jest to zapach podwędzonej Argentynki. Nie powiedziałbym, że jest to yerba mate paragwajska, nie powiedziałbym, że jest to yerba mate z Argentyny typowo. Tutaj czuć wyraźnie tak pół na pół. Zboża i troszeczkę popiołu, troszeczkę takiego dymu, ale nie jest to jakaś mocna wędzonka. Na pewno nie czuć tutaj nut trawiastych. Przede wszystkim dominuje zboże, ten zapach taki kawy inki troszeczkę i dym. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie wyglądało, ten standard typu PU1, a także na końcu ocenimy smak. Obejrzyjmy, jak wygląda w takim razie Sara w wersji Tradicional. Tak jak widzicie, jest to yerba w standardzie tipo PU1 i kolor tych yerb jest bardzo ciężko oceniać, ponieważ zazwyczaj kolor yerb, poszczególne przebarwienia mogę oceniać na podstawie koloru poszczególnych listków. Natomiast tutaj, kiedy mamy standard tipo PU1, czyli bardzo drobno zmielone listki, tak naprawdę nie można wyszczególnić koloru poszczególnych fragmentów, ponieważ tak jak widzicie, są one bardzo tutaj drobne. Natomiast co mi się teraz rzuciło w oczy, lub też coś śledzę wyjątkowo intensywnie od tego roku, to jeśli tutaj mogę Wam przesunąć tą kamerę, to widzę tutaj raz, dwa, trzy, czwarte, piąte, szóste, sześć już nasionek yerby. Sześć nasionek yerby, ja te nasionka cały czas zbieram. Oczywiście będę je próbował zasadzić, natomiast <clears throat> czekam, aż będę miał ich nieco więcej, żeby mieć nieco większą próbę. Nie wiem, z czego to wynika, może jakoś teraz po tej serii dotyczącej Cruz de Malty wyszukuję tych nasionek, tak jak widzicie, no, znajduję ich ostatnio całkiem sporo. Wracając do samej yerby, kolor jednolity, podoba mi się. Standard tipo PU1 wydaje mi się, że jest zachowany, nie ma tutaj jakichś kawałków patyczków, które by odstawały od reszty, które by się wyróżniały spośród tego pyłu. Są oczywiście one, natomiast są one tak drobne, że trudniej mi jest je znaleźć nawet niż nasionka w tej chwili. I są to dosłownie cieniutkie, cieniutkie patyczki, tak jakby jakieś Znalazłyby się wręcz przypadkiem. Jeśli chodzi zaś o samą yerbę, to jest ona bardzo drobno zmielona. No i tutaj rzeczywiście mamy tego pyłu, to jest dobrze zmielona, drobna yerba i nie ma nic tutaj co więcej oceniać. Tak troszeczkę spoilerując odcinek za tydzień, mogę Wam powiedzieć, że ta yerba Sara Tradicional jest mocniej zmielona, drobniej zmielona niż Sara Suave, z którą porównam ją w kolejnym odcinku za tydzień. Przechodzimy w takim razie do oceny smaku Sary Tradicional. Swoją yerbę już przygotowałem w sposób, który pokazywałem Wam tydzień temu. Przypomnę, że na początku leję ciepłą wodę do naczynka, następnie zasypuję ją yerbą i czekam parę minut, po czym zalewam po prostu yerbę od góry ciepłą wodą. Piłem tą również w wersji terere, zarówno tą Sarę Tradicional, jak i Extra Suave i muszę Wam powiedzieć, że o ile niektóre z yerb smakują zarówno dobrze na ciepło, jak i na zimno, tak Sara raczej jest tylko i wyłącznie do yerby pitej na ciepło. Pita w formie terere bardzo słabo oddaje smak, jest płaska, nijaka i wydaje mi się to nieco marnowaniem tego surowca, do którego można powiedzieć miłość jest dość trudna, z tego względu, że do tej yerby trzeba troszeczkę zrozumienia, trzeba troszeczkę do niej inaczej podejść. Zacznę może od pobudzenia. Tak jak wspomniałem, na UN Mate jest autorska skala 5 na 5 yerbowoltów, Mata Sara. Przy czym mnie ta yerba jakoś mocno szczególnie nie pobudza. Chciałoby się jej wypić dużo. Próbowałem jednego dnia wypić nawet trzecie naczynko tej yerby, przy czym no już po prostu nie mogłem tego za bardzo pić, nie tyle ze względu na jakieś mocne pobudzenie, co ze względu na smak, który, tak jak wspomniałem w pierwszej części tej recenzji, jest popiołowaty i nieco słodkawy i w większej ilości potrafi mnie zmęczyć. Mam porównanie już do Sary Extra Suave i porównam te dwie yerby w przyszłym tygodniu. Dzisiaj skupię się przede wszystkim na tej Sarze Tradicional, jednak niestety gdzieś tam ją oceniam przez pryzmat tej Extra Suave. I może troszeczkę Wam zaspoileruję, jeśli chcecie kupić Sarę, spróbować, to spróbujcie wersji Suave. Natomiast ta Sara Tradicional, dla kogo ona by była? Ona byłaby dobra dla osób, które chcą przeskoczyć z łagodnych yerb argentyńskich w stronę Paragwaju, ale obawiają się jeszcze jakiegoś mocnego aromatu popielniczki, można powiedzieć, w tych yerbach paragwajskich, jakiegoś mocnego dymienia. Tutaj w tej Sarze ona jest bardzo podobna w ogóle w smaku do Canarias, można powiedzieć. To jest bardziej gorzki Canarias, więc tutaj na pewno nie czuć nut trawiastych. Pomimo tego, że jest to surowiec brazylijski, nie czuć tutaj nut trawiastych.
Nie czuć tutaj tej zielonkowatości na pewno liści. Nie czuć tutaj nut zbożowych, które było czuć w zapachu, więc nie jest to podobne do yerby argentyńskiej. Jest to coś na poły pomiędzy yerbą brazylijską a paragwajską, może troszeczkę brazylijską tylko i ze względu na surowiec, ale też nie w pełni paragwajską z tego względu, że nie jest to jakaś mocna gorycz. Tutaj nie ma goryczy, to jest... Ta gorycz nie wykręca języka, nie pozostaje długo na języku, to nie jest taka gorycz żółciowa, można tak powiedzieć, to jest raczej gorycz popiołowata, taka łagodna, więc nie powinno być problemu z jej wypiciem. Jest to taka gorycz przez szybkę, tak bym powiedział, tak mi się wydaje, ponieważ jest złamana troszeczkę słodkością liści. Jeśli chodzi o wypłukiwanie się tej yerby, szału nie robi. Ogólna ocena, gdybym miał ją ocenić, jest dobra, natomiast nie będzie mi się śniła po nocach. Zdecydowanie wolę ją w wersji Suave, którą będę recenzował za tydzień. Więc jeśli chcecie spróbować dobrej yerby urugwajskiej, poczekajcie tydzień na kolejny odcinek. Natomiast samą Sarę Tradicional zdecydowanie można polecić osobom, które chciałyby zrobić jakiś głębszy krok w kierunku yerb paragwajskich, ale wcześniej piły na przykład same yerby argentyńskie. Myślę, że dla takich osób ta yerba będzie dobra, ponieważ jest popiołowata. Nie chciałbym tutaj używać tego słowa, że jest gorzka, ponieważ jest popiołowata i jest lekko słodka. Dobra, poprawna, ale jakiegoś szału nie ma. To tyle, dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć! To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!